Mamy pieniądze i wybór i kiedyś, jeżeli mieszkałeś na wsi albo w miasteczku, nie miałeś różnych opcji. Robiłeś dziecko, bo wszyscy robili dzieci i to było czymś normalnym i dziecko nie powodowało, że coś traciłeś. Dzisiaj, w dzisiejszych czasach dziecko jest czymś, co powoduje, że ty możesz tracić, czyli masz wybór. Zrobię dziecko, ale stracę podróże, stracę iPhone'iki, stracę wolny czas, stracę czas na Netflixa, na imprezy i tak dalej. Te wiele opcji spowodowało, że dziecko już jest rozważane, czy ono mi nie przeszkodzi w innych rzeczach, gdzie gdy tych rzeczy nie było wcześniej, no to robiłeś po prostu dzieciaka, więc tak jak powiedziałeś, jest to matematyka. Islamiści przejmą Europę bez wystrzelenia jednego pocisku i jest to matematyka. Plusem znowu nas, Polaków, jest to, że takie kanały jak twój, jak mój mogą ludzi uświadamiać i im to pokazywać, dzięki czemu będą na przykład jakieś niepokoje społeczne, protesty i tak dalej. I jednocześnie jesteśmy gdzieś te 15-20 lat do tyłu, że zanim wiesz, u nas będzie jakiś bardzo duży problem, to tam już to wszystko zostanie przejęte. Więc ja chociaż liczę na kolejnego fuksa, że będziemy w stanie na podstawie błędu innych nauczyć się na cudzym błędzie.